Witam w Minecraft Survival Skyblock. Teraz na początku chciałbym pokazać, no, że trzcina tutaj też sobie rośnie, bo jej chyba ostatnio nie było, ale że zmieniłem trochę platformę, powiększyłem ją o 3 z każdej strony. Do góry jest taka sama wysokość, tylko mówię, że o 3 z każdej strony jest bardziej efektywna. No ale dzisiaj na początku może trochę pokraftujemy, bo tak, mam już 12 dyni, a jest potrzebne 10, żeby zrobić dyniowe latarnie. Okej. To wykreślamy już zadanie. Zrób 10 dyniowych latarni, zadanie numer 18. I przy okazji weźmiemy sobie tą skrzynię. Ustawimy sobie tutaj i tutaj będziemy kłaść te rzeczy do zadań, których nie będziemy na razie wykorzystywać. Następnie mamy już 50 kawałków tego drzewa z brzozy. To też już szukamy. Jest zadanie numer 37. Zbierz 50 sztuk brzozy. Wykreślamy. Kładziemy tutaj. Teraz zrób 16. Dobrze mówię? 16 okiennic? Gdzie to jest? Jest już 16 okiennic. To tak. Ok, mamy 16 okiennic. Wykreślamy zadanie numer 36. Ale okiennicę sobie wykorzystamy do naszego domu. Tylko pewnie nam braknie. A, tak myślałem. No trudno. Chociaż nie wiem, szkoda, 4 zostało. Może dokończymy. Może dokończę, jak będzie mi się chciało. I następnie. A, zrób łóżko. No to już trochę nazbierałem pajęczynki. Okej.
I mamy zrobione łóżko. Zadanie numer 9, stwórz łóżko. Tylko gdzie by je teraz postawić? Może tutaj? Dobrze, będzie tutaj. I co tam dalej by jeszcze zrobić? A jeszcze dzisiaj stworzymy farmę zboża. Przyda mi się to. Co zostaje to też. Farmę zboża i trzciny. To na razie weźmiemy. Kwiatki też się nam przydadzą na barwniki. No, dzisiaj to nawet sporo zadań zrobimy. Już jesteśmy chyba na półmetku. Jak się nie mylę. Nie no, na półmetku nie, bo jeszcze sporo zadań zostało z wełny. 14, dobrze. 14 nam starczy. Trzcinę sobie jedną weźmiemy. Kaktusa też. No, idziemy budować. Zrobimy naprzeciwko tej platformy na mopki. O, widzę, że nas sporo spadło. No. Jak powiększyłem ten spawner, to jest bardzo efektywny. O, Enderman, kurde, dwa. Fuck. Jest perła. Jeszcze druga. Świetnie. No to było piękne. Idziemy zanieść perły, bo szkoda je było stracić. A jeszcze fajne itemki leżą. No. Uważaj sobie. Szybko zaniesiemy to i zaczniemy budować platformę. Już mamy 5, jeszcze drugie 5. Będziemy mogli skończyć. Melon mi się kończy.
Dobrze. To kolejny Enderman? Tak, kolejny. No przynajmniej będę miał problemu z perłami. A, jeszcze jaki tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na 7. Na 7. No, dzięki. Dzięki wielkie. Dobrze. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jest dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. No, nie zacinaj się. Tu będzie 2, 4. Taka starczy. Czy jeszcze po jednym? Jeszcze po jednym. Tu mamy 3. Będzie 6, 8. 8 na 8. Tak. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6 <clears throat> i 8. Tu zrobimy podwójną warstwę, bo tu będzie dirt. I przecież jakby co to sobie będę mógł wykopać bez problemu. Bez zbędnych ceregieli. No, szybciej. No. W sumie nie będę już tego klocka niszczył, bo i tak to ma być podwójne. Oczywiście dirta nie wziąłem. Norma. Obudówka na pewno będzie z kobla. W środku musi być dirt, żeby nic nie wypadało.
Dobrze, sobie idę po dirta i weźmiemy wodę. Jezusie, ile tego jest. O Boże, no. Zaraz zrobimy sobie zadanie z kośćmi. A jak się nie mylę, to będziemy mieli już tyle mączki. Zaraz zobaczymy. Jakie to było zadanie? Gdzie jest to zadanie? No i teraz zgubiłem to zadanie. A jest, 64 zmielonych kości. No, 64 zmielonych. A z jednej kości wypada aż 3 zmielone. Czyli... No. I mamy kolejne zadanie zaliczone. Zadanie numer 49. Uzbieraj 64 zmielone kości. Ok. Z dirta trochę. Tyle starczy. 10. Powiedzmy z 12 weźmiemy. Jeszcze tego dirta spod spodu nie wydobyłem. Ale to już kiedy indziej. Poza anteną, tak podejrzewam. No. Idziemy. Teraz jakby to zrobić. Już musi być jeszcze trzcina. No, 10 na pewno. Tu mamy 3, tu 2. Kurde, trochę niesymetrycznie. No jeszcze poza tym. Ajajaj. <clears throat> Zapomniałem standardowo o pochodni. Dobra, sadzonki.
No jeszcze nam 4 zostały. Idziemy po wodę i więcej dirta. Trzcinę trzeba wziąć. No znowu bym trzciny pewnie zapomniał. A kaktusa? Kaktusa zrobimy gdzie indziej. Nie będę kaktusa łączył z tymi. No, bo kaktus ma to do siebie, że jak jest blisko, jakiś przedmiot na niego spadnie, to się niszczy. To znowu bym musiał robić odstępy. A lepiej będzie, jak zrobię drugą platformę. Czekaj, trzcina inaczej rośnie. Trzcina potrzebuje. Okej. Okay. Bo tutaj postawimy jeszcze pochodnie. I tutaj, żeby było widno, nie. Tutaj. Dobrze, my idziemy po następną wodę. A melona jak nie ma, tak nie ma. <clears throat> W sumie stąd trzcinę już możemy zabrać. No nie przycinaj się. <clears throat> Posadzimy drugie. Widzę, że już trochę przedmiotów leży, ok. No i tutaj jeszcze. Akurat na 4. No. I wszystko. Mamy farmę zrobioną. Zadanie szóste, zrób farmę trzciny cukrowej, ok. Zadanie siódme, stwórz farmę zboża. No. Zaliczone. O, i pięknie melon wyskoczył.
No, 5 mogło być 9, ale dobra. Poradzimy sobie. Pozbieramy itemki. No, uważaj. No, i zasuwamy do domu. Czy coś jeszcze będziemy robić? Zetniemy drzewko. Okej, zostawimy wiadro. I co by tu jeszcze zrobić? A 64 strzały? No, 64 strzały mamy i musimy zrobić jeszcze łuk. To też zaraz zrobimy, tylko jak się robiło łuk. Chyba coś takiego. Okej. No. I zadanie 38, stwórz 64 strzały i łuk zaliczone. Nie będziemy tego używać. <clears throat> Dobrze. Co by tu jeszcze zrobić? A może zrobimy jeszcze kamienne schody 20 sztuk. Okej, kamienne schody. Zadanie numer 50, stwórz 20 kamiennych schodów. Zaliczone. Jeszcze schodki sobie wykorzystamy. O, do tego. Żebym nie musiał ganiać. Okej. No. I jeszcze pójdziemy tam. I akurat. Starczy nam schodków idealnie. Tutaj dwa. Tutaj dwa i koniec. No i będziemy kończyć ten odcinek. No więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.